Hubertus Arena, czyli targi myśliwskie realizowane w Ostródzie, e, siódmego, ósmego, dziewiątego października dwa tysiące szesnastego roku w obiekcie Expo Mazury. E, gościmy tutaj po raz drugi, mieliśmy okazję być na targach ProDefense i nakręcić dla Was wywiady z wystawcami. Postaramy się zrobić to również i tym razem. Miejsce, w którym się znajduję, dosłownie jest w tym momencie może dość nietypowe. A to, co jest tutaj, to jest guziec, czyli świnia z Afryki. Kręcenia się po hali wystawowej ciąg dalszy. Spotykam Roberta. Cześć. E, no i za naszymi plecami shooting adventure kropka e u. Co u Was można znaleźć, bo chyba kilka jest różnych atrakcji.
Mamy kilka atrakcji przygotowanych dla odwiedzających. Przede wszystkim chcemy pokazać broń, jaką dysponujemy, nasz arsenał, zaplecze sprzętowe, naszych instruktorów również, no i nasz program, który jest dosyć bogaty. Szkolenia strzeleckie, szeroko pojęte szkolenia strzeleckie w posługiwaniu się bronią palną, w zasadzie pełnym jej zakresie.
Hmm? A tutaj chyba jest możliwość poddziałania dynamicznego, jeżeli dobrze widziałem.
Tak, przygotowaliśmy również strzelnicę, która pozwala na ostrzelanie celów dynamicznie, biegnąc, przechodząc do różnych miejsc, w których musimy zlikwidować cele.
Ruszamy w takim razie na zwiedzanie stanowiska Shooting Adventure kropka e u. Powoli zagłębiamy się w wasze stanowisko. Wasze, czyli kogo? Jaka firma?
Shooting Adventure oraz firma Global Consulting.
Hmm?
Dwie firmy. W zasadzie mariaż dwóch firm, które na tym stoisku prezentują współpracę w zakresie broni palnej, czyli szkolenia strzeleckie, jak i obrót bronią i amunicją.
Mhm. A tutaj, na tej pięknej gablocie, i jeszcze piękniejsza jednostka broni. Ja już dostrzegam, popraw mnie, jeżeli się mylę, z mojej skromnej wiedzy, ale swobodnie pływającą lufę.
Yy, tak, lufa jest swobodnie pływająca, no <laughs> tylko tak może być, <laughs> tylko tak może być w tej, w tym tak, w tym, w tym rodzaju broni.
Przy takim dystansie strzelania.
Jest to broń yy, dedykowana yy, do strzelań typowo tarczowych na odległości do ośmiuset metrów, myślę, że to taka graniczna.
No, normalna sprawa.
E, dokładnie, jest wykonana mm, w inoksie, czyli stali nierdzewnej. No wiadomo, mniej czyszczenia. E, broń jest po prostu odporna na wszelkie czynniki atmosferyczne. E, w tym zestawie, który tutaj teraz widzimy, jest lunetą, e, lunetą firmy Leupold. E, to jest lunetka, która prezentuje powiększenie zoom czterdzieści dwa razy i jest stały. Bardzo precyzyjny, tak zwany dziurkacz, kolokwialnie mówiąc. Nabój, którym jest zasilana, jest to sześć milimetrów norma B R, czyli typowo benchrestowy nabój, mega, mega precyzyjny.
Mhm.
No właśnie, tutaj to strzelanie tarczowe, jeżeli dobrze to kojarzę, to właśnie z tym między innymi stałym powiększeniem lunety, bo jednak ktoś, kto się przedziera przez knieje, idzie na zmniejszonym zoomie, żeby ostrzelać na przykład szybko poruszający się z cel.
Ta broń, ta broń, właśnie widzisz, ta broń nie nadaje się do tego, aby nosić ją gdzieś w tematach survivalowych, gdzieś po tajgach, czy też innych lasach. Nie da rady praktycznie przenieść, przenieść tego na dalszą odległość.
Z ręki.
Jest to broń typowo dedykowana do tego, żeby ją podeprzeć, czy na takim, czy na innym podparciu i ostrzeliwać cele wybrane już uprzednio wcześniej, tak, przygotowane. To jest broń, to jest broń sportowa.
Mhm.
Typowo, stricte sportowa broń.
No właśnie, bo sam aspekt strzelania sportowego, wszyscy kim się kojarzy to strzelanie zawsze z takim bardzo taktycznym wydaniem, a to co y, też pamiętam wcześniej, żeśmy rozmawiali między innymi na targach ProDefense w tym aspekcie sportowym, prawda, strzelania, to też istnieje i też warto o tym wspomnieć.
Sport, przede wszystkim sport. My prezentujemy głównie tutaj inklinacje sportowe. Sport jest dla nas tym wszystkim, od czego wyszliśmy, czyli nasza inicjacja strzelecka była sportem. Od najmłodszych lat strzelaliśmy z, kolokwialnie mówiąc, K B K S-ów, czy też z pneumatyków. Sam z przyjemnością do nich wracam, bo jest to doskonała mm, zabawa, może nie broń, bo urządzenia pneumatyczne, które pozwalają na tak naprawdę postawienie pierwszych kroków w strzelectwie i doskonale potem wpisują się w rozwój strzelca, który przechodzi na kolejne inne właśnie już rozwinięcia typu karabin, pistolet centralnego zapłonu, czy też bocznego zapłonu, czy też inne konkurencje klasyfikowane w Polskim Związku Strzelectwa Sportowego, czy też międzynarodowe konkurencje, ale również konkurencje, które niedawno tak naprawdę powstały w Polsce, czyli wszelkie konkurencje dynamiczne.
Mhm.
Jest ich trochę, jest I P S C, jest I D P A, jest pistolet i rewolwer obronny i mamy taką nadzieję, że trafią niedługo również na olimpiady. Chcemy tutaj pokazać ludziom tak naprawdę, jakie możliwości stwarza nam dzisiaj ustawa o broni i amunicji i nasze prawo, które pozwala już na to, aby każdy obywatel niekarany i zdrowy na umyśle mógł posiadać w naszym kraju broń.
Mhm. Ale nie zawsze musi być to broń taka ściśle sportowa, bo jak tu rzucę okiem na różne jednostki, które prezentujecie chłopaki zwiedzającym, to jest też e, również inny aspekt strzelectwa.
No, aspekt jest wyłącznie sportowy, natomiast broń wygląda tak, jak wygląda. Ona jest po prostu w oryginałach, ale również zawiera się w katalogu broni sportowej. I poczynając od tego, co tutaj jest przed nami, ten karabin, o którym już mówiliśmy, ale to, co mamy tutaj niżej i za chwilę będziemy oglądać, jest również bronią sportową. Zawiera się w katalogu broni sportowej, dostępnej tak naprawdę na pozwolenia sportowe.
I warto to zaakcentować. Kilka słów o broni sportowej już padło, natomiast pytanie, czy te jednostki również mogłyby być do sportu wykorzystywane? Jak to jest?
Słuchaj, zacznę od tego, że to są egzemplarze, nie jednostki.
Przepraszam, dziękuję za informację.
<laughs> Jednostka może być wojskowa, to są egzemplarze. Tak, żeby było poprawnie.
Mhm.
E, tak, jak najbardziej. To są egzemplarze broni sportowej, e, które mm, wyglądają jak broń bojowa i tak naprawdę mogą spełnić dwa zadania. W razie W, jak najbardziej. Natomiast są to egzemplarze dedykowane do sportu strzeleckiego. Jak tutaj widzimy, ten pierwszy na górze karabinek, który może służyć na przykład do dyscypliny, do konkurencji trzybroniowej. Karabin, strzelba, pistolet w układzie dynamicznym, czyli to będzie tak zwany free gun, z angielska mówiąc. Są trzy jednostki, tak powiedziałeś, czyli egzemplarze broni. Egzemplarze broni w tym samym czasie używane na zawodach. Przebiegi są dynamiczne, zakończony jest część pistoletowa, potem strzelbowa, albo karabinowa, albo łączone tory. Tak to wygląda. Jest to broń sportowa. I tak jak wcześniej już powiedziałem, ona jest dostępna normalnie na pozwolenie sportowe, no i również kolekcjonerskie. Broń kolekcjonerską, którą widzimy tutaj na naszym stoisku, możemy również nabyć, póki jeszcze jest, niektóre to naprawdę białe kruki, możemy jeszcze nabyć również na pozwolenie kolekcjonerskie, czyli broń sportowa do celów kolekcjonerskich, tak żeby było już poprawnie. Jest to broń, która jest praktycznie tylko pozbawiona ognia ciągłego. Jest w wersji samoczynnej. Specjalnie zrobiona po to, żeby mogła spełniać ustawowe przesłania. Mamy jeszcze w naszym, tutaj na naszym stoisku taką fajną propozycję dla osób, które chcą sprawdzić, czy strzelectwo właśnie jest dla nich i czy strzelectwo dynamiczne jest dla nich.
Tam?
Tak, to jest właśnie ta strzelnica, która jest za nami. Wybudowaliśmy trzy pokoje, w których można ostrzelać cele, skutecznie je eliminując. Przy czym przed przebiegiem nie wiemy, co znajduje się w danym pokoju. Broń, jaką mamy do dyspozycji, jest to broń, są to repliki A S G, Airsoft Gun, M cztery. M cztery, taką jak tutaj mamy w oryginale, w kalibrze pięć pięćdziesiąt sześć na czterdzieści pięć NATO. Tam są w kalibrze sześć milimetrów kulki plastikowe.
Pokażecie mi?
Jasne, mam nadzieję, że strzelisz przebieg.
Ja też mam taką nadzieję.
Chodźmy na strzelnicę.
Stanowisko Shooting Adventure i nie tylko. Nadal jesteśmy w, tym samej, w tej samej lokalizacji, ale dokładnie, gdzie teraz jesteśmy? Jaki to obiekt?
Aktualnie znajdujemy się na strzelnicy A S G. Tutaj możemy za pomocą naszych karabinków, mamy emeczkę, mamy również bardziej dla tradycjonalistów replikę karabinka A K, sprawdzić swoje umiejętności w obsłudze tego typu rodzaju broni. Dlaczego tu jesteśmy? Przede wszystkim dlatego, żeby pokazać ludziom, że nawet y, ich najmłodsze pociechy mogą bezpiecznie pokazy-, bezpiecznie posługiwać się bronią, że nie będzie to dla nich żadnym zagrożeniem, a także staramy się pokazać poprawne nawyki strzeleckie i uświ-, uświadamiać ludzi z bronią. A uważam, że A S G jest dobrym wstępem do dalszej zabawy z prawdziwą bronią.
Mhm. E, a z czego wynika wartość treningu w takim obiekcie jak ten? No bo są tutaj ściany, są rozmieszczone tarcze w różnym układzie. Strzelec, który ma pokonać ten tor, e, tak naprawdę nie wie, co go czeka za zakrętem, za załomem ściany. I co to daje strzelcowi?
Znaczy uważam, że zdecydowana wyższość tego toru nad torem statycznym jest taka, że po pierwsze uczymy się już chodzić z bronią, czyli jeszcze bardziej wdrażane jest bezpieczeństwo. Kładziemy nacisk na to, aby lufa była skierowana w odpowiednim kierunku, aby palec był zawsze poza spustem, poza, nie licząc momentu oddania strzału. Natomiast jeżeli chodzi jeszcze o walory edukacyjne, uczymy spostrzegawczości i uczymy tego, że nie zawsze widzimy to, co się dzieje, tylko musimy uważać, musimy być w ciągłej gotowości, a także praca na tego typu obiekcie lepiej pozwala wdrożyć nawyki od obsługiwania prawdziwej broni.
Okej, tak więc nie pozostaje nic innego, jak tylko zmierzyć się z tym torem. Dzięki serdeczne za informację.
Dzięki bardzo, zapraszam.
Comodo, taki napis odczytuję nad stoiskiem z bardzo szeroką, jak sądzę, gamą skarpet.
Gamą skarpet.
No właśnie.
Oczywiście.
Co tutaj mamy dobrego?
Same dobre rzeczy. Poczynając od grubych skarpet na zimę wełnianych, z bardzo dużym udziałem wełny merynosowej, bezuciskowych, które nie obciskują nóg, gdzie mm,
Nie zaburza do krążenia, prawda?
<laughs> nie zaburza krążenia i taki myśliwy może sobie swobodnie dosyć długo w takich skarpetach posiedzieć, a zarazem ma taki komfort termiczny który, i, i ciepło w stopy, prawda, co jest bardzo ważne dla myśliwych. Później mamy y, troszeczkę chłodniejsze skarpety, ale również z udziałem wełny merynosowej i skarpety termoaktywne, które y, jakby y, zapewniają y, ciepłotę ciała, ale zarazem są,
Do marszu, tak? Jeżeli chodzi o te kwestie...
może mogą być do marszu, a zarazem mogą być na jakieś dłuższe wędrówki i jakby zapewniają komfort termiczny stopom i utrzymują tą temperaturę stopy w odpowiednim, w odpowiedniej temperaturze.
Jasne, jasne. Czyli dla, zarówno dla osób, które gdzieś tam próbują sobie stacjonarnie, tak jak myśliwy pewnie e, na jakiejś zwyżce, tak, siedzi, e, zarówno dla kogoś, kto też się przemieszcza.
Tak, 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 dokładnie.
Czyli dla survivalowców ganiających po lesie, albo dla turystów.
Tak, mamy oczywiście specjalną gamę. Jeżeli ktoś sobie wejdzie na naszą stronę w w w kropka technical socks kropka e u, może znaleźć całą gamę, począwszy od skarpet biegowych, których tutaj nie prezentujemy, jak i również dla y, biegaczy, dla y, rowerzystów, dla survivalowców również i dla myśliwych.
Fajnie, czyli szeroki wybór dobrych skarpet. Ja z własnego doświadczenia w szczególności bym polecał tą dużą ilość e, warstwy, e, przepraszam, w, składu, tak, wełny merynosowej.
Tak, oczywiście.
Okej, fajnie.
To jest najlepszy jakby artykuł na zimne wieczory i na całe dnie.
Mhm.
Dziękuję bardzo.
Dzięki serdeczne. Zwiedzania hali wystawowej ciąg dalszy, no i pytanie, do kogo trafiliśmy tym razem.
My jesteśmy firmą zajmującą się produkcją pułapek żywołownych na wszelkiego rodzaju zwierzęta. Mieścimy się w Mrągowie, no i nazywamy się rmax.
Mhm. Cóż to takiego te pułapki żywołowne?
Pułapki żywołowne służą do odławiania wszelkiego rodzaju drapieżników, począwszy od domowych, grasujących w domach szczurów, szczurach, myszach,
Mhm.
skończywszy nawet na e, dzikich psach e, czy lisach, kunach bardzo popularnych, które dokuczają e, i rolnikom, i, i też w domach jednorodzinnych, gnieżdżą się na poddaszach i naprawdę czynią duże spustoszenia.
Mhm.
I, i to jest nasza główna działalność, produkcja pułapek żywołownych. Zajmujemy się też zabezpieczaniem budynków przed kunami. Produkujemy również i kolce ochronne przeciw ptakom. Mamy dość szeroki asortyment.
Mhm. Rozumiem, bo yy, no ja pierwszy raz mam okazję yy, widzieć tego typu sprzęt. Mi to się osobiście yy, kojarzy z yy, taką formą pozyskiwania nawet yy, pokarmu. Yy, gdzieś tam z punktu widzenia survivalu dobrze jest złapać zwierzę, pozyskać po to, żeby ono w stanie świeżym, czyli na żywo, dotrwało do momentu, gdy przychodzi survivalowiec, pałą w głowę, po to, żeby zjeść, gdy nie ma pokarmu. E, a tutaj jakby widzimy bardziej aspekt zastosowania w gospodarstwie domowym, tak? W ramach, nie wiem, działalności rolniczej.
Można i w gospodarstwie domowym. Często pułapki zamawiane są przez wszelkiego rodzaju stowarzyszenia czy schroniska, które odławiają zwierzęta dziko biegające czy koty.
Mhm.
Przez gminy, które mają problemy z dzikimi psami, które gdzieś zagrażają, na przykład przy szkołach.
Mhm.
Tak więc mają bardzo szerokie zastosowanie, dlatego że koła łowieckie też zamawiają u nas pułapki. E, Między innymi jest to związane z przesiedleniami gatunków niektórych zwierząt bądź prowadzonymi reintrodukcjami.
Mhm. Mhm.
Tak więc zastosowanie jest szerokie, niekoniecznie tylko survivalowe, aczkolwiek po prostu zwierzęta bywa tak, że uprzykrzają nam życie, a nie chcemy robić krzywdy, dlatego w humanitarny sposób możemy się ich pozbyć i wywieźć w naturalne środowisko.
Mhm. Czy jakaś ciekawostka jeszcze na sam koniec? Może jakiś najciekawszy model, może coś takiego super ciekawego o takiej pułapce.
Super ciekawego. Bardzo fajną mamy pułapkę na bobry i to jest naprawdę model, który sami opracowaliśmy, sami robimy ręcznie od podstaw. Sami zgrzewamy siatkę, pułapka jest bardzo masywna, bardzo popularna i uwielbiana wręcz właśnie przez koła łowieckie. Ale czym możemy się pochwalić, to właśnie jako jedyni robimy w Polsce zabezpieczenia budynków przed kunami. Są to elektryczne instalacje, które absolutnie nie czynią krzywdy, bo pojawiały się kilka pytań, że o Jezu, zabijamy prądem. Nie, nie, to działa jak popularny pastuch, nie zabijamy. W bezpieczny sposób zabezpieczamy stale budynki i naprawdę jest bardzo, bardzo duże zainteresowanie, tak więc no cieszymy się, że trafiliśmy z produktem.
Mhm.
Zainteresowania, potrzeby klientów.
Mhm. Fajnie, no a propos tych bobrów, ja z kolei kojarzę temat ze szkodami, jakie bobry wyrządzają, a nie do końca, ze względu na to, że jest to gatunek chroniony, z tego co kojarzę, nie do końca jest możliwość, no, jakby odstrzału.
Odstrzału. To trzeba mieć zgodę. Na odstrzał trzeba mieć zgodę. Głównie oczywiście my wszystkie formalności załatwiamy, dlatego że trzeba mieć zgodę nawet na przesiedlenie. Są wskazywane obszary, które my możemy przesiedlić takie bobry. Tak, jest ich bardzo dużo, one nadal są pod ochroną, czynią bardzo duże szkody i jest, jest problem. Jest z nimi problem duży, tak więc no myślę, że tutaj już trzeba by pomyśleć nad zmianą troszeczkę prawa i, i, i pomyśleć nad odstrzałem tych bobrów.
Mhm.
A kiedyś, jako ciekawostka powiem, że mięso bobrów to była, to była e, tradycyjna kuchnia polska. Bobry się jadło. Nie wiem, czy teraz ktoś, ktoś by zjadł, a się odważył.
Ja bym zjadł.
Tak? <laughs> Tak więc może, <laughs> może trzeba będzie powrócić do kuchni polskiej.
Pewnie. Dobrze, ale najważniejsze jest to, że pułapki żywołowne nie zabijają, tak jak pani wspomniała, jest to humanitarny sposób na to, aby zwierzątko niepożądane usunąć w inne miejsce. Dziękuję serdecznie za wywiad.